Hejo, hejo, przed Wami Balsamistka od wydawnictwa Harde, książeczka pani Magdaleny Adaszewskiej. I słuchajcie, przy tej książce miałam więcej dreszczy niż przy gorączce. Dosłownie. Kto z nas nie lubi czytać o malowaniu czy zszywaniu zmarłych? Kto czytając wyobraża sobie zapach chłodnego ciała, który wymaga zacerowania niczym przedarta skarpetka? Kto lubi książki z dreszczykiem przepełnionym strachem o swój los po śmierci? Czy dalibyście się spalić, czy też doznać ożywionego makijażu, będąc już w trumnie? Czy jest ktoś chętny? Pamiętajcie, że później nie będzie już odwrotu. Słuchajcie, sięgnęłam po tę książkę, bo bardzo spodobała mi się, jak widzicie, okładka. Taka piękna, krwawa, sugerująca, że będzie coś tu w środeczku ostrego. I już na pierwszej stronie ujrzałam spory i przejrzysty druczek, jak widzicie, gdzie kartki niemal, no one same się tutaj rozkładają, żeby ją czytać. Rozpoczęta historią, która jest zaledwie zalążkiem strachów i próśb o niespełnienie w przyszłości. Do tego wartka akcja, która chce, byśmy sami snuli domysły. Odważna bohaterka, która jest pewna, że poradzi sobie z zadaniem i przeszłość, która powraca niczym bumerang. Kim jest osoba, która masakruje mężczyzn? Czy prawdą jest, że z kim przystajesz, takim się stajesz? Po co ktoś miałby tak okrutnie krzywdzić mężczyzn, którzy na pierwszy rzut oka w ogóle nie mają ze sobą nic wspólnego? Dlaczego uważa się, że sprawcą jest mężczyzna? I czy zawsze należy zakładać, że kobiety są słabe i bezbronne? Słuchajcie, jest to niesamowity, cudowny kryminał, którego posmakowałam z przyjemnością. Z początku treść łączy nam wiele spraw, ale bądźcie uważni, bo nie wszystko jest tym, co się wydaje. Czasem ktoś ma po prostu wielką wyobraźnię. Pytanie do Was, czy Wy lubicie dostawać fotografie osób, które zmarły? I czy Wam też się wydaje, że ciała ludzkie kryją w sobie niebywałe tajemnice? Czy na przykład jako zwłoki potrafią się do nas dostosować, czy to my dostosujemy się właśnie do zwłok? Wiecie, ja wiem, że każdy z nas ma różne gusta i guściki, ale jeśli lubicie dobrze prowadzone kryminały, to ta książka będzie dla Was idealna. Cieszy mnie, że nie mam w rodzinie balsamistki i nie chciałabym nigdy tego zawodu poznawać z bliska. I tak, marzeniem pisarza jest napisać dobrą książkę. Marzeniem czytelnika jest przeczytać dobrą książkę. Czy zatem wiele razy trzeba powtarzać, żeby to wszystko powiedzieć, że znajdziecie? To właśnie tutaj, właśnie w tej książce mówię Wam wszystko, co potrzeba. Karteczki, które delikatnie się przewracają. Dużo większy druczek, przejrzysty. Nie jest tutaj nic takiego sztywnego, co sprawia, że, że Was ta książka denerwuje. Ona Was sama uwodzi, dodatkowo pachnie mm, takim pięknym, świeżym druczkiem.
Ach, zmora czytelnika, wiem. <laughs> Także no, Balsamistka jest coś mega, mega. Wydawnictwo Harde zrobiło kawał dobrej roboty. No mówię, nic tak nie przyświeca czytania książki jak bardzo dobrze skrojona treść i właśnie druczek, którym po prostu będziemy się rozpływać. Także bardzo, bardzo dziękuję za ją do recenzji. Balsamistka, coś fantastycznego. Oj, usłyszycie jeszcze tej książce naprawdę nie jedną rzecz. Dobrą rzecz. <laughs> A tymczasem się z Wami żegnam. Do zobaczenia kryminalnie. Pa, pa!